Chcesz miłości swoich pragnień, ale nadal wierzysz w to, że nie ma dla ciebie idealnego partnera. Pozwól, że wyjaśnię Ci parę konceptów, dla których siedzisz utknięta w blokadach zamiast w kochającej relacji. Pierwszą rzeczą jest wierzenie, że jakikolwiek self-concept spowoduje, że nagle mężczyzna się zmagnetyzuje. Jeżeli na poziomie podświadomym masz blokady, które powodują, że nie jesteś w stanie nawet obcować z mężczyznami, które powodują, że mężczyźni cię nie zauważają, które powodują, że mężczyźni absolutnie nie chcą ciebie na żonę, to poprawienie jakiegokolwiek self-konceptu, cokolwiek co to dla ciebie znaczy, niczego nie zmieni. Po drugie, jeżeli zrozumiesz, że moje klientki były w stanie w siedem dni bez pracy nad self-konceptem zmagnetyzować z powrotem mężczyzn, którzy je zostawili, zdradzili, mieli już inne kochanki, to zaczniesz wreszcie wychodzić z wymówek, że twoja metodologia działa. Nie działa. Gdyby działała, miałabyś rezultaty. Jeżeli jesteś gotowa na rezultaty w relacjach, upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz MOC po bezpłatne szkolenie w tym temacie.